Miejsce? Planeta Chód z rajojami. Sektor z rajojami O D B T dwa. Misja? Zlikwidować kosmitów w kosmicznej bazie wojskowej, a jak się da, to też rozpier***ć bazę. Idzie bandyta Pejs spod hełmu żydowskiego, morda ogorzała, oczka chciwe, co by tu rozkraść, i wyciąga łapy precz od krzyża, komuchu!
First blood.
What me say? Zjednoczenie Sound System is a coming to the town with a D J, D J Polak rhythm coming what me say. Yes man, Roots control of them, Roots control of them, and give me the rhythm man, fire upon them.
Znów na przystanku zaczyna swój dzień. Pod powiekami jeszcze plącze się sen. Jesteś jak dziecko rozgrzanego słońca. Nikt cię nie kuma tak naprawdę do końca. W głowie masz czad, a w sercu masz wulkan. We włosach wiatr, kieszenie na burtach. Jak zawsze znów podążasz swoją drogą. Szkoda ci tych, którzy robić tak nie mogą. Dobrze wiesz, że nie dla ciebie złoty tron. To nie jest twój wyścig, to nie twoja broń w duszy gra. Hip-hop, reggae, dub i ska. To jest dziś twój kosmos, to jest twoje ja, takich jak ty nie pokona żadna armia. Suchą nogą przejdziesz najgłębsze nawet bagna i wiedz, że wcale nie jesteś sam. Obok ciebie idę i coś dla ciebie mam. Przemijamy i taka jest prawda, przemijamy i taki jest fakt. Umieramy, a później rodzimy się, ale inny zupełnie jest świat. W naszych sercach jest dużo odwagi, w naszych sercach jest radość i dzień. Zawsze chcemy być super wolni i po nocy witać dzień. Popatrz, jak dziś chmury tańczą dla nas. Stresy uciekają jak z butelki gaz. Widzisz swoje życie z boku i anfas. Kumasz jego sens, fifkę wkładasz, gras, rzucasz na sztos. Swój marny los, nie wiesz co to strach, bo wiesz kim jest boss, boss.
On w rękach trzyma los, gdzieś tam pod sumieniem słyszysz jego głos. To jest coś. Celna strzelba, celująca pozytywem w nasze serca. Nie oszukasz siebie i nie oszukasz mnie. To co pływa, pływać będzie, reszta jest na dnie. Czujesz ból, gdy ściskasz znów fałszywą rękę. Czujesz wstyd, gdy słyszysz nieszczerą piosenkę. Tak to jest. Nie ma co tu kryć, popatrz prawdzie w oczy i złap właściwą nić. Przemijamy i taka jest prawda, przemijamy i taki jest fakt. Umieramy, a później rodzimy się, ale inny zupełnie jest świat. W naszych sercach jest dużo odwagi, w naszych sercach jest radość i dzień. Zawsze chcemy być super wolni i po nocy witać dzień.
Bez udawania, bez poddawania się. Przepowiadamy tak tobie tutaj dobry dzień. Bez udawania, bez sprzedawania się. Chodźmy jedną drogą, zanim nadejdzie kres. Jest czas, jest dla każdego. Zanim nadejdzie tutaj koniec widzialnego. Łap go i formuj według własnych myśli. Nikt za ciebie twojego świata tutaj nie wymyśli. Bo rewolucja to nasze umysły i serca. Przeciwko temu, który nas ciągle w taktu wkręca. Bo rewolucja to nasze umysły i serca. Przeciwko temu, który mentalnie nas przekręca. Bo rewolucja to nasze umysły i serca. Przeciwko temu, który nas ciągle w taktu wkręca. Bo rewolucja to nasze umysły i serca. Przeciwko temu, który mentalnie nas przekręca.
Przemijamy i taka jest prawda, przemijamy i taki jest fakt. Umieramy, a później rodzimy się, ale inny zupełnie jest świat. W naszych sercach jest dużo odwagi, w naszych sercach jest radość i dzień. Zawsze chcemy być super wolni i po nocy witać dzień. Więc wypijmy za to, co nasze, więc wypijmy za to, co nie. Uprawiajmy miłość od rana, uprawiajmy miłość po zmierzch. Więc wypijmy za to, co mamy, więc wypijmy za to, czego nie. Nie wiesz, kiedy nadejdzie koniec, jedno życie, jedna śmierć.
D J, look at this, man. Listen this and watch this and remember all the rhythm, all the pull them down, pull them down, fire upon them. Yes, man, brothers. On the control is a regenerator, man. From a Zjednoczenie sound system, straight from a Warsaw Saskelan. Coming to the town, coming to the town. Bless, yes, country, country, style, no stress.
Sydney Polak, A, W W A, Yo. Jeden i drugi w dziób, kolejna kolejka, pęka butelka, pijani jak trup. Jeden wymięka, drugi nie pęka, trudno. To, czego nie wypijemy, dopijemy jutro. Ale jutro może być za późno. Więc łykam, łykam, to z gwinta, aj. Łykam, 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 to jak drinka, aj. To nie szampan, whisky, ani brandy. Nie pijemy za dziwki, ani błędy, ani za sentymenty. Pijemy za sto lat naszego dobrego kola. Więc trzeba wódkę tu polać, popita to Coca-Cola. Ola, to teraz pora na pora, palimy lola. Podaj, podaj, Mi tego lola.
Po pierwsze, jestem jaki jestem, to fakt. Po drugie, lubię, kiedy buja się mój świat. Po trzecie, poruszam się raz w przód, raz w tył. Po czwarte, ja piłem, piję i będę pił. Po piąte, historii mojej nie pozna nikt. Po szóste, znów świat się buja, a ja z nim. Po siódme, to nie jest wyścig, to nie próba sił. Po ósme, ja piłem, piję i będę pił.
Od ściany do ściany krok wyginany i toczę się pijany jak Cadillac. Zdemolowany od ściany do ściany wzrok rozregulowany. To ta tequila, kielon nalany i chwila, kielona wychyla. Od ściany do ściany zbetonowany, wylewam potok niewyraźnych sylab. Bezwładnie odbijam się jak bila, od ściany do ściany chwila. Znów ją mijam, patrzy ona i ja pijane spojrzenie wbijam. Lśni jak brylant, jej delikatna szklana szyja, niczyja tequila na dnie. Kielona wychylam za muzykę i przyjaźń, zanim jej zabraknie. Dalej, za zdrowie to nalej, tempo niczym w kalej, do skupienie szalej, chłopie chwila. Jeden stolik, tequila, gin i tonik, cytryna, alkoholik, trzeci wymiar. Za ciebie i za mnie, miękki fotel i relaks Johnny Walker, a nieraz wódka z sokiem. Popierasz? To polej starannie.
Po pierwsze, jestem jaki jestem, to fakt. Po drugie, lubię, kiedy buja się mój świat. Po trzecie, poruszam się raz w przód, raz w tył. Po czwarte, ja piłem, piję i będę pił. Po piąte, historii mojej nie pozna nikt. Po szóste, znów świat się buja, a ja z nim. Po siódme, to nie jest wyścig, to nie próba sił. Po ósme, ja piłem, piję i będę pił. Będę pił, będę pił, będę pił, będę pił, będę pił.
Rozwiązane języki, zachwiane błędniki, rozmazane filmiki, no i wódka bez popitki, procentowe zastrzyki, zloty ekipy, krzyki, pamięci zaniki, szyki, popsute, lecz bez paniki. Tamta biba to sam szpan, sam pan wie, że szampan ponad auta lał tam się, ej, było fantastycznie. Kurwa, co to za gadka, co to za miejsce szczęście, wiem, że alkoholu tu więcej niż za pięćset na łeb. W finale zostaje kolejny gong, leje pięćdziesiąt, butla zatacza tu krąg, nie wiadomo skąd joint, z rąk do rąk i to był błąd, więc nabieram sił i gadam nara, zabieram się i spadam, zaraz fakt, porę spadł na blat. A jak?
Po pierwsze, jestem jaki jestem, to fakt. Po drugie, lubię, kiedy buja się mój świat. Po trzecie, poruszam się raz w przód, raz w tył. Po czwarte, ja piłem, piję i będę pił. Po piąte, historii mojej nie pozna nikt. Po szóste, znów świat się buja, a ja z nim. Po siódme, to nie jest wyścig, to nie próba sił. Po ósme, ja piłem, piję i będę pił. Będę pił, będę pił, będę pił.
Thirty seconds left.
O kurwa diabeł!
Five, four, three, two, one.